Łemko Maraton, część czternasta. Dzisiaj dzień próby, czterdzieści osiem kilometrów przede mną. Pogoda zapowiada się idealnie, osiemnaście dwadzieścia stopni. Ponoć nie ma tyle błota co zwykle. Krótka rozgrzewka, dosłownie tylko na dogrzanie mięśni. Start bez przypału, więc rozgrzeję się na pierwszych kilometrach. Jestem właśnie na czterokilometrowym zbiegu, bardzo fajnym, nachyleniu pięć do siedmiu procent. Za mną jedenaście kilometrów, błota jak na lekarstwo, ale wystarczająco, żeby się nabiło w protektor. Ponad sześćset przewyższenia za nami. Wieje tylko jak pieron, ale to dobrze, bo studzi ciała. Rozgrzane na podejście. Temperatura około osiemnaście stopni. Ciepło. Punkt żywieniowy na osiemnastym kilometrze zaliczony. Uporałem się dość szybko. Lecę dalej. osiemset przewyższenia za mną. Średnia sześć dwadzieścia osiem. Jestem na dwudziestym piątym kilometrze. Za mną tysiąc dwieście metrów przewyższenia. Samopoczucie i forma jest ok. Energetycznie w porządku. Średnia z całości póki co sześć czterdzieści pięć. Błota w dalszym ciągu nie ma takiego jak straszyli, więc jest ok. Biegnę swoje.
Gonię tą grupę od dobrych pół godziny. Już mam ich na widoku. Dużo lepiej się biegnie, jak mam tą perspektywę, mam to odniesienie. Nadrabiałem sam, będąc w lesie. Bardzo trudno się dostosować do jakiegokolwiek tempa, bo nie wiesz, czy, czy doganiasz, czy tracisz. Troszkę błotka jest, ale udaje się ominąć. trzydziesty kilometr i takie widoki. W końcu wychodzimy z lasu na polanę. W lesie trochę było błotka, ale do zniesienia. Takie w miarę biegowe. Średnia sześć czterdzieści trzy, więc na grani troszkę odrobiłem. trzy godziny dwadzieścia minut za mną, tysiąc trzysta przewyższenia, więc działamy dalej.
Natalia cały czas na pierwszym miejscu?
Nie wiem.
Na, na czterdzieści osiem?
Nie mam informacji. Może...
Mm.
Ja nie wiem.
Dzięki.
Brawo, brawo!
Woda idzie? Idzie?
Onka.
Biegaczki. Musimy to nagrać, żeby uwierzyli, że jednak było błoto.
No. Było błoto.
czterdziesty kilometr. Tempo średnie sześć pięćdziesiąt. Trochę było pod górę i błotka jednak, więc troszkę spadła średnia. Długo biegłem równo z trzecią i czwartą kobietą. Jednak musiałem odpuścić i dać pierwszeństwo. Boli już wszystko, ale równomiernie. Dziewczyny nadal w zasięgu wzroku utrzymują przewagę nade mną. Ciekawy będzie bój między nimi. Za jakieś pięć kilometrów, myślę, się rozpocznie. Właśnie minąłem czterdziesty drugi kilometr i dwieście metrów, czyli normalny maraton uliczny byłby już zakończony. Czas, jaki mam dotychczas, to cztery czterdzieści dziewięć, więc nie jest źle jak na tą odległość w górach. Trasa po czterdziestym drugim kilometrze zrobiła się dość kręta, jak single track. Korzenie, częste skręty, omijanie błota, a każde włókno w mięśniach tylko czeka na jakiś fajny skok, żeby się przykurczyć, żeby skończyć tą nierówną walkę. Więc trzeba bardzo uważać.
Na każdy krok, gdzie się go stawia, czasami przejść do marszu, jeżeli jakiś skok jest ryzykowny. Według traka trasa nie będzie mieć czterdzieści osiem kilometrów i to by się chyba zgadzało, bo już słyszę speakera w Komańczy i bardzo lubię, jak to słyszę. Jak już jestem wyrypany i wiem, że tam już jest meta i ją słyszę, to motywuje. pięć godzin biegu za mną. Jedyne, co mnie interesuje, to żeby teraz każdy kilometr był poniżej siedmiu minut. Jeżeli tak będzie, to uda mi się zrealizować mój plan i zmieścić się w pięć i pół godziny. Chyba przeszedłem w jakiś kurwa stan hibernacji, bo przestało mnie wszystko boleć. Zdarzają się takie historie, jak już człowiek ma dobrze w nogach i w czubie.